Yo, siemanko, z tej strony Snapkill dwa. Witam was w części trzeciej Doorsów, dlatego jeżeli chcecie się dowiedzieć, co będzie na części trzeciej Doors, to zapraszam do oglądania. Szkoda, że nic nie kupimy. Szybciej, szybciej podawajcie. Zaraz wrócą. Dobra. Dobra, to chodźmy. No i co, nic nie ma. Zobaczymy, co tam będzie. Byle nie na zamek krótko. O, no i to, to mi się podoba. Brawo, brawo. E, kurczę, o, dobra. Ósemeczka. Tam jest dobra. No, no to dalej. Dobra. Nie, no ja nic nie widzę. Gdzie co jest? Nic nie widzę. Ściana. Oż ty. Dobra. Ej, dobra, koniec żartów. Ja nic nie widzę. O, wreszcie. Brawo, brawo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and my ostatnie słowo is ten.
Zaraz wrócą. Zapa- Aha. Coś było? A, dobra, zapalniczka. Kurczę, mi się tutaj już tak wszystko myli, że ja po prostu... Nie wiem. No dobra. Co? Ich nie ma? Nigdzie? Co? Tak? O! Tu! Proszę. Co? Łamacz zamków! Bardzo się cieszę. I dorobek życia jeszcze, ale ta gra jest dla mnie miła. Może tu nie będzie żadnego klucza, co? Dobrze, tu nie ma, tak, tak. Chwila. Muszę zapalić. I no i mamy zwycięstwo. O, dobra, już mamy. O, chodź, chodź. Dobra. I tak mi się zaraz wszystko powyczerpia. <laughs> Szczególnie ja. Przed tą ucieczką dla Seeka. Chcę w końcu trafić do tych pięćdziesiątych drzwi. No, czy to jest takie trudne do pojęcia? No i jeszcze się światło pali. Chociaż niesłusznie. Tu nie będzie Seeka niestety. Ale w sumie dobrze, że tu nie będzie Seeka. O, nic nie widzę. Jestem ślepy jak muł. O nie, to, to drzwi. Siedemnastka. Ale fajny dołek! Bardzo chciałbym taki mieć, widzowie, w moim domu. Hmm, będę mógł sobie skakać, jak mi się podoba. I sobie będę łamał rękę i nogi. Nie, no dobra. Nie, ja to będę robił z uwagą. Gdyby było. O, dobra. Ty, jeszcze ostatni dorobek i będę miał wszystko, ży- całe życie wszystkie. Ale fajnie. Ta gra mi się zaczyna podobać. pięćdziesiąt drzwi, jak zwykle trudno. Też nic nie widzę.
Nie. Szybciej, szybciej się... Szybciej, szybciej podawajcie. Zaraz się wyczerpi. Aż to. Poważnie. Zero coś tam. Kurczę. Musiało się w tym momencie to zamazać. Tu. No wiedziałem. O, mam witaminy. Tutaj są witaminy, ale jak je wziąć? Chwila. To są witaminy. Weź je, weź je, weź je. Witaminy. Hmm? Jak ja mam wziąć witaminy, widzowie? Trzy, cztery. Dawaj moje witaminy. Hmm. Witaminy, witaminy. Hmm. Trudno. Hmm. Jak chcesz sobie tutaj siedzieć? Okej. Nie ma problemu. O, trafiłem. Jest mi bardzo przykro, że przegapiłem witaminy, ale nie potrafiłem się im sprzeciwić. Skoro one chcą tutaj siedzieć, to trudno, niech sobie siedzą. I tak sobie poradzę z sykiem. Albo w sumie wezmę ten moment zamków, no bo... Ale czy do dobrych drzwi? Te drzwi nie pasują. Trzeba iść do tych, ponieważ te drzwi pasują. Szybciej. Dobra. I nie ugryzie mnie. Ty, ja znalazłem sposób, że co zrobić, żeby uniknąć takiego pst. Jeżeli jest obok was jakaś szafa, to do szafy nie może was ugryźć. W szafie nie może was ugryźć. Wtedy idź gdzie indziej i was nie gryzie. Fajno, nie? Szybciej. Dawaj, że ten monstru. A nie się lambisz. Ja się duszę. Ratunku. Dobra.
No i co? trzydzieści dwa. No szybciej. <laughs> Widzicie, ile ja mam tego białego już? Zaraz mi się wyczerpi. Co jest? Aż. No po co ja wydawałem ten łamacz zamków? To oczy lodu patrzą, to jest horror gra. Ale na tym to po... Okej. Czyli gdzieś się drzwi otworzyły? A tu, dobra. Dobra, będzie Seek, ale oby mi się udało, widzowie. Trzymajcie mocno kciuki. No oby. I. Adam, chwilę. Kryj się. Tu czy tu? Tu. Tutaj, tędy. Hop, hop, hop. Su! No chodź. Ja uciekłem przed Seekiem Essa. I do tego... I do tego będzie zaraz coś, o czym marzę. Mi ty. Teraz. Essa, ziomki. Su! Przeszedłem. Chwila. Tam jest figura, a tutaj jeszcze nie byłem. Czemu ja tak skaczę? Boże. Nie, dobra. Chodźmy. Tu się mieści sy. Przecież nie widział. No już idź, idź. Mam, mam pierwszą książkę i drugą. Ja za, za pierwszym razem tak od razu te książki. Tutaj trafiam. Kurczę, bo tam była jedna. O tu właśnie.
O szkoda. Szkoda, że przegrałem. Pół biedy. Ale za to mogę kupić witaminy. Albo jednak nie. I tak nic nie kupię. Lol. Kurczę, tylko trzy książki. Jak z tego co to jest grane? Na, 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 na. Ale się ucieszę. Ale poszliśmy dalej. A dorsy są przyjazne. Najpierw tu. Kluczyk, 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 kluczyk. Dlaczego to wszystko musi mieć taki komplik? Czy ja się tam <laughs> chciałem schować? Szmustruma nigdy nie ma, gdzie się chowa pod łóżko. Tylko mi się tak raz zdarzyło, ale to tylko była jednorazowa sprawa. A pusto. Tu zrobimy ślad, że tu już byłem. Po drzwiach. Po drzwiach to jest ślad. Zrobimy. Dobra. Wy wyłaź z tego łóżka, kurczę. Już to łóżko mnie tak drażni. Ty, tu jeszcze nie byliśmy. Tu będzie kluczyk, na bank. No i właśnie. Dobra, tylko gdzie jest zamek? O tam. To tam idziemy.
Poważnie, czemu tak słabo widać? Muszę zrobić osłonę. O! Ale pociecha. No, kurczę, myślałem, że to już trzynasta. Kurczę. Nie patrz na to. Dobra. Po co mi tam jakaś głupia świeca? Przecież świeca może być zardzewiała. Poza tym się ją ciągle tutaj trzyma. Ona mi, mnie męczy. Mi męczy. Ja nie biorę żadnych zapalarek. Powinni je usunąć z dorsów, ale nie zapalniczki w sensie te brązowe to coś. To, co można kupić tam w sklepie przed dorsami grą, to wtedy można kupić. Ale takie świeczki to nie... Jak mogłem przegrać? Nie no, a inni bawiają. Ta gra jest żałosna. W sumie trochę jest, ale dobra. Trzy kafle, naprawdę. Aha, okej. A kupię sobie witaminy i jak trafię te trzy kafle po trzech dolcach, to się uduszę w szafie. Muszę być pokonany, muszę być pokonany. Boże. Piu. Dobra. Uduszę się w szafie. Lol. Zobaczycie efekty po przerwie. O, już są efekty. Ja się duszę. No i bardzo dobrze. Zasłużyłem na to. No jeszcze trochę sobie tu posiedzę. Aha. Dobra, jeszcze raz się podduszę, będzie git. O to chodzi. Kolejne efekty. I to właściwie takie same. Dobra, wychodzę. <laughs> O! Jeszcze tu się uduszę. Może z jednej strony duszenie się w szafie to trochę głupota, ale przynajmniej jest powód. Właściwie już są efekty. Pomocy! No i o to mi chodziło. A ze mnie wyrasta. You died to hide. Hunting. Dobra, mam sto dwa. Bardzo dobrze mi szło. Teraz se kupię witaminy i będzie święty spokój. Mam witaminy. S A, S A, S A, S A. No pajączek. Pająk mi nic nie zrobił. Tak, siedemdziesiąt pięć zyka na bank. A mówiłem? Mówiłem, że siedemdziesiąt pięć zyka. Ale fajnie. I co? I co? I co? Nie ma nic. Tu jest. Tył zwrot, przód wzrot. Tył zwrot, przód wzrot. Baczność. Spocznij. Wiem. Bacz, baczność. Spocznij. I idziemy. Tył wzrot. Przód wzrot. Baczność. Spocznij. I idziemy. Chciałbym się tam <laughs> spalić. Ale nie, ja nie mam czasu.
Puka. Nie no, trafiłem. Czemu najwięcej, kurczę, czemu kurczę najwięcej zapalniczek jest właśnie tutaj? Nie może być czegoś innego po prostu? Raz się żyje. Sorry, muszę zrobić pauzę. <laughs> Widzowie, nie uwierzycie, gdzie ja znalazłem klucz. Ten na podłodze se leżał, kurczę. Nie musiałem tam wchodzić. <laughs> No bo jak już leci, no bo jak już tam siedzi, to siedzi. Ale chodźmy. Kryje się tutaj. No i właśnie. Ty, właśnie najczęściej tutaj mnie coś może spotkać, ale to była jakaś tylko głupia stara szafa. Głupia stara szafa, szarafa, pa, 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 czy, tara, pa, rafa. Znowu pająk. I znowu dorobek życia. Bardzo się cieszę.
Dobra. Zaraz i tak nas to spotka. O nie, nie gadaj, że na klucz. Dobra. Jeszcze tu nie byłem. O, mam kluczyk! Ale się cieszę. Ty, i co? I bym tam sobie szukał, szukał, nie, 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 nie. Bym sobie szukał jak głupkowata, a tutaj już proszę, od razu mam kluczyk. Chociaż nie spodziewałem się tego po sobie. Dobra. Su. A ja już widzę także. I czemu ja nie idę? A no jasne. Co tu jest? Kiedy mnie Seek dopadnie? Ja już przygotowałem witaminy. Gdzie to jest? O. No i wreszcie jest Seek. Szybciej, aby się nie zmarnowały. Dobra. Goń. Dobra. Hop, hop, hop. Najszybciej jak się da. Oż ty. No i przegrałem. Zostawcie lajka w górę, subskrybujcie, komentujcie, wyświetlajcie. No i widzimy się na czwartej części, ale nie wiem, czy dzisiaj. Dobra, to papa. Pa. Tylko jeszcze zobaczymy nagrodę. Hmm, kupię sobie normalnie zapalniczkę i ten, ten łamany.